Dzień dobry, jesteśmy na plantacji buraka cukrowego w gospodarstwie pana Marka Szylińczuka w województwie lubuskim. Widzimy tutaj plantację buraka cukrowego, która no nie, nie wygląda najlepiej z powodu suszy. Czy mógłby pan coś więcej powiedzieć o, o tym polu, o tym stanowisku?
Uprawę buraków mam na tej działce po raz pierwszy. Są to grunty klasy trzeciej B i czwartej A na oborniku. Przepięknie wiosną wyglądały, czysta plantacja. No niestety ostatnie miesiące, osiem tygodni mieliśmy w marcu, marzec i kwiecień bezdeszczowy. W lipcu spadło tylko pięć i pół litra na metr kwadratowy. W sierpniu natomiast po dzisiejszym deszczu, który też pięć litrów spadło. No nie wróżę to, że te buraki odzyskają swój wigor i, i plon będzie. W ubiegłym roku miałem po raz pierwszy buraki, bardzo fajny plon był sześćdziesiąt pięć kwintali. Też właśnie pierwszy raz miałem uprawę buraków na swoich polach, więc to są pola wypoczęte, one nigdy buraków nie miały, nie było problemu z chorobami i ta plantacja też zapowiadała się no fantastycznie. No niestety przebieg pogody zamyka możliwość uzyskania odpowiedniego plonu, a co gorsza, że nie da się tego porównać z danymi z Instytutu Uprawy i Nawożenia z Jungiem, z uwagi na fakt, że nie znajdują się jeszcze te plantacje jako dotknięte suszą, co jest takim dla nas no, bardzo złym wskaźnikiem, dlatego też próbujemy poprzez wojewodę, poprzez ministra o weryfikację tych danych, ponieważ no, jak Państwo widzicie, no, są bardzo kiepskie. Kukurydza znalazła się już w ostatnim tym raporcie dekadowym jako zagrożona suszą, no buraki niestety nie, a nie wiemy, kiedy nastąpi jakiś wzrost, czy, czy te opady będą, bo jak na razie to nie zapowiada się nic. Chociaż w tej chwili, jak Państwo przyjechaliście, wyjątkowo szkoda, że tak późno <laughs> możemy powiedzieć, no ale to potrzeba naprawdę byłoby sporo tej wody, żeby, żeby można było, czy się uda to odzyskać, nie wiem, bo to już jest taki okres, że prawdopodobnie tego plonu już one nie, nie nabiorą.
W tej chwili pele. Jeszcze chcę zapytać, jaka to jest konkretnie odmiana?
Tutaj mamy same odmiany zachodnie, tej chwili nazwy nie pamiętam, ale mieliśmy dostawę nasion buraków polskich, ale zostały przed siebie wycofane z jakichś względów, nie wiem, czy słabych wschodów. Nie pamiętam tej odmiany, którą tutaj mamy. Mamy trzy odmiany, ale na ciężkiej ziemi, na glinie jeszcze ten wigor na nich widać, troszeczkę tej, tej zieleni, natomiast gdzie już na, na czwartej klasie ziemi, no coraz słabiej, bez opadów po prostu nie ma szans.
A kiedy był siew?
Siew mieliśmy dość wcześnie, on był gdzieś koło dwudziestego marca.
Mhm.
dwudziestego
I później przyszło ochłodzenie, prawda? Bo kwiecień czy tutaj też był chłodny?
Był bardzo właśnie, to były przepiękne wschody, bo, bo deszcz zaraz po naszych zasiewach były właśnie opady deszczu, bardzo ładnie powschodziły, także dużo ładniej niż na tych ciężkich ziemiach na iłach. Na iłach bardzo kiepsko wyglądały, teraz się jakoś tam troszeczkę trzymają, bo jednak glina trochę trzyma. Natomiast te grunty, które są no, fajnymi gruntami do uprawy, fajnymi do, do zbioru, no niestety bez deszczu no nic się nie da tutaj zrobić. Osiem tygodni zrobiło swoje, bo, bo to mówię, wschody były, później osiem tygodni bez deszczu, no i lipiec. Lipiec tutaj zarówno w kukurydzy, jak i w burakach jest taki decydujący, nie? A mieliśmy tylko pięć i pół litra na metr kwadratowy, no to, to są, to są niewielkie, a temperatury mieliśmy duże też, nie?
Co było przed plonem?
Przed plonem był jęczmień.
A co z ochroną, z ochroną chemiczną?
Ochrona zgodnie z zaleceniami cukrowni jest wykonywana, więc jak gdyby troszeczkę pod nadzorem też i cukrowni, więc dobierane są wszystkie środki. Tak jak i w ubiegłym roku, no, wypadło fajnie. No, w tamtym roku opady też były, była, była susza, ale opady właśnie po żniwach spowodowały, że tutaj udało się uzyskać te plony, a tu jak Państwo obserwujecie, są bardzo kiepskie, ale my już zakończyliśmy żniwa w ostatnim tygodniu, przedostatnim tygodniu lipca. Ja drugiego czy trzeciego sierpnia już miałem posiane poplony, zgłosiłem do agencji, że są posiane poplony. Jak na razie to gdzieniegdzie coś tam wychodzi, ale jest kiepsko, nie? W ubiegłym roku żniwa kończyliśmy gdzieś tam w koło połowy sierpnia, nie? A w tym roku dwa, trzy tygodnie wcześniej, nie? I deszczu nie ma.
Ale w większości kraju właśnie było na odwrót. Żniwa w tym roku kończyły się później, a w ubiegłym wcześniej.
Mamy taką specyfikę tutaj, część naszego, właściwie część naszego tutaj powiatu i graniczące z nami tutaj ten Dolnośląski, czy nawet Wielkopolski, te opady są lokalne. To nawet tutaj u nas się tak zdarza. Akurat na tej plantacji jesteśmy i, i też właśnie jak już tak one siadały, było bardzo sucho, przyszedł fajny deszczyk, ale tylko tu, a mam dosłownie dwa kilometry jedną plantację, trzy kilometry drugą, tam nie spadło nic, nie? A tutaj one się tak fajnie, także no jest w dniu dzisiejszym chociażby Zielona Góra, okolice, olbrzymie ilości deszczu, u nas spadło, pięć litrów spadło tylko, nie? Także to są te lokalne opady powodują, że no jednak jest problem, nie? Problem, który yy, patrząc pod kątem monitoringu suszy, no nie wszędzie da się to wyłapać. Nie mamy tutaj na obszarze naszej akurat gminy, czy tej sąsiedniej gminy, chociażby Nowego Miasteczka, czy Przemkowa, nie ma monitoringu, y, możliwości zweryfikowania tych danych, więc nie ma stacji i to jest właśnie rozmieszczenie tego, choć mówię, dzisiaj coraz bardziej ta Możliwość satelitarna i tak dalej tego pomiaru, ona nie oddaje do końca, dlatego też działając w Związku Rolników Polskich, no, prosimy woje, wojewodę, prosimy ministra o zweryfikowanie, jeżeli będą takie potrzeby, żeby po prostu odpowiednie służby mogły, chociażby nawet Jung, jest potrzeba, to przyjedźcie, zobaczcie, jak to wygląda, zweryfikujcie te dane z danymi, które są publikowane na stronie, bo nie wszystko jednak jest.
Nie ma stacji meteo.
Nie? W ubiegłym roku też długo żeśmy walczyli o to, żeby weryfikować te dane, no, komisje zweryfikowały, rolnicy dostali część tego odszkodowania, ale problem jest taki, że my mamy trzeci rok suszę. Zima była bezśnieżna zupełnie, więc tej wody po prostu nie ma. Po prostu jej nie ma. Te opady, które spadają, to jest takie tylko żeby ożywiło się trochę i, i, i dalej stoi. Nie ma, nie ma potencjału, roślina nie ma wody, żeby mogła wykorzystać to, co my dajemy, bo tu jest, to jest na oborniku, to jest na odpowiednim nawożeniu, robione są próby glebowe przed siewami poszczególnych roślin, żeby można było zbilansować kwestię azotu, kwestię fosforu, potasu i mikroelementów, no ale tego się, tych naszych włożonych tutaj kosztów nie da się odzyskać przy takich warunkach pogodowych.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.